Cześć wszystkim. Dzisiaj sobie porozmawiamy na taki luźny temat. Jakie są według mnie, i chciałbym też poznać wasze zdanie, najlepsze postacie do mainowania. Dlaczego o tym będziemy dzisiaj rozmawiać? A no wynika to z tego, że czasami sami nie wiecie, czym grać, macie problem z wyborem i w tym odcinku chciałbym troszeczkę wam to rozjaśnić i powiedzieć w sumie tak naprawdę swoje zdanie, dlaczego tak uważam, i serio chciałbym wysłuchać, co wy sądzicie o postaciach do mainowania i dlaczego. Ponieważ ja mam swoje kilka typów i raczej nie będę się tutaj mm, rozchodził na każdą linię, tylko po prostu powiem kilka postaci, które moim zdaniem przez całe moje tak naprawdę życie lolowe uważam, że są naprawdę genialne i Riot nie zrobi drugiej takich postaci już, ponieważ są strasznie unikatowe. I tutaj dwie takie postacie najbardziej mi przychodzą do głowy i jest to Lee Sin oraz Thresh. Uważam, że te postacie mają naprawdę unikatowy setup umiejętności i są idealne do masterowania, ponieważ jeśli Threshem będziecie totalnym kocurem i Lee Sinem, to będziecie naprawdę bardzo dużo wygrywać. Ale mówię tutaj o takim poziomie, że nie misujecie skillshota, tylko naprawdę wszystko leci perfekcyjnie. Wyobraźcie sobie najlepsze combo na Threshu albo najlepsze combo na Lee Sinie, to Threshem jesteście w stanie w dziesięć minut zdominować, zdominować całego bota, a Lee Sinem w piętnaście minut całą grę. Ja uwielbiam te postacie i bardzo lubię, jak gram z nimi albo na nie, jeśli ktoś faktycznie umie pokazać jakieś mm, fajne skillsy, bo te postacie mają naprawdę duży potencjał i jeśli szukacie czegoś na support albo na dżunglę, to te dwie jednostki są naprawdę, no wow. Kolejnymi dwoma jednostkami, jakie mi przychodzą do głowy, jest to Vayne i Draven. Kurczę, zawsze też mam i budziłem taki respekt do tych dwóch jednostek. Wiadomo, tych Vayne jest dosyć dużo na solo kolejce i nie każdy tam coś może potrafić, ale wiadomo, że ta postać także ma niesamowite możliwości i tutaj, y, jeśli gracie A D carry, to bardziej trzeba się umieć dobrze poruszać i zrobić w odpowiednim momencie jakiś odskok, w tym przypadku jeśli chodzi o Vayne, ale ten movement, który jest wymagany do grania tej postaci, jest naprawdę też ciekawy i miło się na to po prostu patrzy i uważam, że właśnie granie taką mm, Vayne i wymasterowanie jej na sto procent zwiększy wasze win ratio. Ogólnie jeśli chodzi o masterowanie postaci, jeśli sobie już o tym rozmawiamy, to wiecie, że ja jestem zwolennikiem jednej linii, kilku postaci i masterowanie tego przez lata i to naprawdę odda wam dużymi, dużymi, dużymi umiejętnościami, więc warto sobie wybrać te kilka postaci, wybrać sobie jedną linię i posiedzieć na tej linii, no nawet kurczę rok, dwa, trzy, bo wiadomo, u niektórych to może być kilka miesięcy, już będą niesamowite efekty. Zobaczycie, że dywizja sama się będzie wbijać, prawda? Wracając do Dravena, Uważam, że mechanika zwiększonych obrażeń i dodatkowego złota za tak naprawdę umiejętne granie jest to super. Gra nas wynagradza za to, że potrafimy się dobrze farmić, dobrze stakować i potem jeszcze zabić na koniec. I ktoś może powiedzieć, kurde, no każda postać się farmi i zabija. Ale musimy przyznać, że Draven no jest to postać, która nie ma żadnego escape'u, nie ma żadnej dużej mobilności, jest łatwa do zabicia, wiadomo, ma obrażenia, ale jak wiecie w praktyce, kiedy się widuje dobrego Dravena? No bardzo rzadko, dlatego to jest bardzo ciężkie, ale jeśli już to wymasteruje taką postać, to też tak naprawdę ogranicza go, nie wiem co, <laughs> lepszy przeciwnik, prawda? Miałem tak nie przepisywać do linii, ale jednak e, poleciałem teraz myślami na mida i tutaj, no słuchajcie, podoba mi się Yasuo pod względem mechanik i możliwości, ponieważ tutaj także ze swoim E, ze swoim combo E Q i do tego jeszcze po, e, użycie R-ki przy podbiciu, też wiecie, że macie dużo możliwości. Musicie też zdawać sobie sprawę, że propozycje, które tutaj podajemy, albo ogólnie postacie, które mają bardzo duże możliwości, bardzo często są też postaciami bardzo trudnymi, ponieważ te mechaniki są czasami jakieś zaawansowane, trzeba umieć, nie wiem, zrobić jakąś... Mm, zanulować, yy, jak się nazywa to matko, zanulować animację. I teraz od razu jak o tym powiedziałem, to Riven mi przyszła do głowy. Kurczę, postać tak naprawdę już wymarła, no nikt tym nie gra, nie widziałem tego w ogóle chyba od dwóch lat. Ale kiedyś była tak bardzo popularna i ludzie robili nią takie rzeczy, też dużo różnych kombinacji. Ogólnie chciałbym Was zachęcić tym odcinkiem do wymasterowania jakiejś postaci. Chciałbym Was zachęcić do, też do komentarzy, żebyście powiedzieli, co mainujecie, dlaczego, jak długo i jakie są Wasze osiągi. Ciekawi mnie od jakiegoś czasu historia, można powiedzieć, innych graczy, jak Wy sobie z tym radzicie, dlaczego coś Was blokuje i tak dalej. Więc jeśli chcecie o tym coś powiedzieć, to zapraszam naprawdę do komentarzy. Ja podałem swoje typy, czyli tego Thresha, Lee Sina, Vayne, Dravena, Riven oraz Yasuo. Są to ciekawe postacie i w ogóle te postacie najbardziej mi się kojarzą właśnie z takim starym graniem, gdzie to się grało jakoś, nie wiem, dwa tysiące szesnaście, piętnaście, czternaście, jak wchodziła nowa mapa, to było chyba jeszcze trochę wcześniej, już nie pamiętam. Wtedy w tą ligę się grało najprzyjemniej i te postacie najbardziej mi się właśnie z tym wszystkim kojarzą. Ale to nie zmienia faktu, że to są wciąż jedne z lepszych moim zdaniem postacie do mainowania i do wymasterowania. Dzięki za taki luźny odcinek, nie ma to, że jakby jakiegoś specjalnego przekazu, ale uważam, że może się to fajnie przyjąć. Dzięki i do zobaczenia, cześć.